Sebastian, masz ma- minutkę?
Tak, pewnie, witam.
Tak, Jim, Jim mam na imię. E, <laughs> widzisz, że dużo Polaków są w Chicago. Lubisz przyjeżdżać do Chicago grać, e, bo duża taka polska reprezentacja jest tutaj, no.
Tak, tak. To mój pierwszy raz w Chicago, odkąd jestem w Stanach.
Aha.
E, natomiast, natomiast trochę, troszeczkę wczoraj widziałem miasta, jak dziś jechaliśmy autokarem z lotniska. E, słyszałem też, jak duża populacja polskich, e, polskich ludzi jest w, w Chicago, więc e, tak, bardzo, bardzo fajne miasto. E, szkoda, że nie wygraliśmy dzisiaj meczu, bo to było najważniejsze, ale, e, ale tak, wiem, wiem jak dużo Polaków jest tutaj w, w Chicago i, i pozdrawiam wszystkich.
Tak. Tęsknisz za Polską? Jak w Houston jest tam? Jest jakaś trochę polska taki community jest, czy, czy znalazłeś, czy...
E, czy tęsknię za Polską? E, tak, oczywiście, to chyba normalne. Jest to moje, e, mam tam rodzinę, przyjaciół i wszystkich moich bliskich, więc, e, więc na pewno ta tęsknota jest, aczkolwiek dobrze się czuję w Houston.
Mhm.
E, mamy też tam taką właśnie swoją e, społeczność polską. E, zdążyłem poznać już, e, już paru Polaków, więc na pewno są e, otwarci i, e, i mili, więc, więc e, w Houston się żyje dobrze. O wiele cieplej niż, niż tutaj, niż tutaj w Chicago, natomiast e, te, te letnie, let, letnie dni, czyli, czyli lato w, w Houston jest naprawdę gorące i niewiele drużyn lubi przyjeżdżać w tamtym okresie do nas i grać mecze, także jest to jakaś nasza przewaga.
Tak, o, o wiele cieplej. Tak. Jeszcze chcę za, e, zapytać się o reprezentacji polskiej. Będziemy grali w, w Euro. E, Dużo pa- oglądasz tą, tą, tą drużynę, patrzysz kto jak grają, czy może słyszałeś, że, że jest jakiś szans, żebyś ty dostał się na drużynę, czy...
E, oczywiście, że oglądam każdy mecz reprezentacji, dopinguję, kibicuję, trzymam kciuki. E, mam też, e, mam też wielu kolegów, e, czy też mój, mój przyjaciel, e, jeden z najbliższych, e, gra teraz w reprezentacji, idzie mu bardzo dobrze, więc śledzę, oglądam cały czas. E, no i myślę, że każdy polski zawodnik gdzieś tam e, w głębi serca liczę, że kiedyś to powołanie przyjdzie i, i uda się zadebiutować dla, dla reprezentacji Polski.
Wszystkiego najlepszego w Houstonie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.